Modlitwa do Najświętszej Maryi Panny, Matki Jezusa. Inspirowana tradycją Jasnej Góry i duchowością świętego Jana Pawła drugiego. O Pani nasza, Królowo Nieba i Ziemi, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Stajemy przed Tobą, Matko Bolesna z Częstochowy, której oblicze nosi blizny historii, lecz promieniuje nadzieją wieczności. Twoje spojrzenie, utrwalone na cudownym wizerunku, mówi nam: ufajcie, jam jest z wami. Matko Kościoła i orędowniczko strapionych, przyjmij nasze serca, zranione grzechem, samotnością i zwątpieniem. Jak pod krzyżem Syna Twojego stałaś niezłomna, tak i dziś naucz nas przyjmować wolę Ojca. Przez pamięć na Twoje cierpienia, o Matko, nie odmawiaj nam pociechy w godzinie próby. Dla młodzieży, która gubi się w chaosie świata, oświeć ich ścieżki, by odnaleźli sens w miłości Twego Syna. Dla rodzin, rozdartych egoizmem i brakiem dialogu, ucz nas czystości serca i wierności sakramentowi. Dla narodów targanych wojną, rozlej balsam pokoju, by miecze przekuto na pługi. Pocieszycielko nasza, która zwyciężyłaś szwedzkie najazdy i komunistyczne prześladowania. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku, gdy Polska była jak statek miotany burzami, ogłoszono cię królową tego narodu. Dziś, gdy nowe ideologie chcą zniszczyć korzenie wiary, bądź tarczą dla życia nienarodzonych, obrończynią małżeństw i rodzin. Jak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku milion Polaków odnowił śluby jasnogórskie, tak i my wołamy: Maryjo, przyjmij naszą wierność krzyżowi, Ewangelii i Kościołowi. Naucz nas walczyć z wadami i kochać nieprzyjaciół. Matko uzdrowienia chorych. Gdy w tysiąc czterysta trzydziestym roku rabusie zranili Twój wizerunek, Bóg pozwolił, by ślady miecza pozostały jako znak współcierpienia. Niech każda nasza rysa duszy stanie się miejscem, gdzie objawi się łaska. Dla umierających, bądź im przewodniczką do domu Ojca. Dla cierpiących na duszy i ciele, dotknij ich jak święty Łukasz, który malował Twój wizerunek z miłością ewangelisty. Gwiazdo morza i nadziejo więźniów sumienia. Pamiętamy, jak Kard Wyszyński, uwięziony za wiarę, pisał do Ciebie listy pełne ufności. Naucz nas tej heroicznej nadziei, która przekształca kajdany w różańce.
Gdy święty Jan Paweł drugi powierzał Ci cały świat, wołając totus tuus, uczył nas, że człowiek nie może iść naprzód bez matki. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Niech ta modlitwa, złączona z westchnieniami wszystkich pokoleń, dotrze do Twego serca. Pośredniczko łask, o Maryjo, módl się za nami. Źródło pokoju, prowadź narody. Uzdrowienie chorych, namaść nasze rany. Amen.